Codzienne wybory żywieniowe świadczą o tym, jak się czujemy. Teraz, za godzinę, dzisiaj, najdalej jutro, ale i też przez dłuższy okres czasu, ponieważ to one wpływają na całokształt pracy narządów. I to dzięki tej pięknej całości i maszynie możemy tutaj na przykład być. Największa przetwórnia chemiczna, czy wiesz, o jakiej mówię? To wątroba. Jest ona bardzo, bardzo ważna, jeżeli chodzi o wygląd skóry. Skóry, włosów i paznokci. I to nie tylko temat kobiecy. Do pracy innych narządów potrzebne jest wiele składników. Wątroba jako nasza bohaterka będzie pokazywała stan organizmu poprzez to właśnie, co widać na skórze. Ale mamy jeszcze taki wielki, wielki narząd, jakim są jelita, a dokładniej bytujące w nim mikroorganizmy. Odpowiadają za wiele czynników, które również potem widać na skórze. Kluczowym składnikiem, jaki będzie oczyszczał i stanowił tak zwaną miotełkę, jest błonnik. Błonnik ma dwie frakcje, rozpuszczalną i nierozpuszczalną. Frakcja nierozpuszczalna właśnie stanowi rzeczoną miotełkę, a frakcja rozpuszczalna będzie dbała o prawidłową dystrybucję również składników odżywczych, którymi będziemy karmić nasze bakterie. Dzięki temu największy narząd w organizmie człowieka, czyli właśnie skóra, będzie odzwierciedlała stan całego zdrowia. Kondycja skóry, można powiedzieć, pochodzi z jelit. Błonnik na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o zdrowie skóry. Drugie miejsce zajmują antyoksydanty. Do takich trzech, według mnie, bardzo dobrze przebadanych i najważniejszych należy betakaroten. Betakaroten jest dosyć ciekawym składnikiem, ponieważ to on jest prekursorem witaminy A. Witaminę A dostarczyć możemy tylko z produktów zwierzęcych, a betakaroten z roślinnych. Ale właśnie, rzeczona wątroba zamienia betakaroten w witaminę A. Tak to mądrze zostało skonstruowane, więc korzystaj z tego. Betakaroten jest naturalnym filtrem przeciwsłonecznym i wbrew powszechnym mniemaniom nie jest to ważne tylko latem, ale całorocznie. Następnym bardzo ważnym antyoksydantem jest chlorofil zawarty w zielonych warzywach i częściach zielonych owoców, na przykład w truskawkach. Nie wiem, czy wiesz, ale warto jeść również szypułki przed dobrym umyciem. Następny bardzo ważny przeciwutleniacz, czyli zamienna nazwa to antyoksydant, to również kwercetyna zawarta w cebuli. Ma ona działanie również przeciwalergiczne. Wszystkie antyoksydanty, bo jest ich jeszcze większa armia, są zawarte w warzywach i owocach. Najbardziej takim Można powiedzieć, najprostszym zachowaniem, jeżeli idziemy na zakupy, jest patrzenie na naturalne barwy. To, co do nas woła, czerwony, zielony, fioletowy, jest dla człowieka, dla jelit, dla skóry, włosów i paznokci najważniejsze. Jeżeli postawimy na te naturalne kolory, możemy już mieć poczucie, że nasza skóra jest zadbana i będzie nam oddawała to, co dzieje się wewnątrz. Podsumowując, te trzy sztandarowe antyoksydanty dla skóry i jej wytworów, czyli włosów i paznokci, to beta-karoten, chlorofil i kwercetyna. Kolejnymi ważnymi składnikami w dbałości o skórę, włosy i paznokcie są... I tutaj przygotujemy i od razu omówimy. Bardzo ważnym i odgrywającym taką rolę regeneracyjną, ale i budulcową jest białko. Nawet skóra, włosy, paznokcie są odzwierciedleniem tego, czy tego białka spożywamy w dobrej ilości, czy też może w niezbyt dobrej. Do miseczki możemy sobie właśnie wsypać takiego upieczonego indyka. Jak już wspomniałam, źródło białka lekkostrawnego, chudziutkie mięso, które jest również źródłem witamin z grupy B, przy okazji wpływających dobrze na układ nerwowy. Sałata typu roszponka akurat, bo może być każda, która Wam się tylko podoba. Oczywiście wcześniej umyta. Ja jestem zwolenniczką szybkich również rozwiązań, nie tylko zdrowych, więc wybieram taką, której nie muszę rwać. Następną taką bardzo ważną strukturą, jeżeli chodzi o skórę, włosy i paznokcie, są kwasy tłuszczowe. Ja wybrałam tutaj dwa składniki. Mam na przykład olej z pestek dyni. Jest fantastyczny, wspaniale podkręca smak. Dodam go na końcu. Natomiast jestem przy kwasach tłuszczowych, więc dlatego mówię o nim już teraz. Orzechy włoskie, bardzo dobre, jeżeli chodzi o błonnik, ale oczywiście też kwasy tłuszczowe, więc przy okazji znów mamy działanie na układ nerwowy. A jeżeli układ nerwowy dobrze działa, to skóra, włosy, paznokcie również będą nam to odzwierciedlać. Pamiętajcie przy tym o tym, że nie zawsze jesteśmy w stanie oddzielić dany system, czy od nerwowego, czy oddechowego, czy krążenia. Wszystko wspaniale się łączy, ale tutaj mamy tak zwaną pełną koncentrację i precyzję na składniki, które akurat wpływają na dany narząd, o którym mówimy. Nie powiedziałam Wam wcześniej o skórkach, ponieważ mówiłam o błonniku. W skórkach jest go najwięcej, więc bardzo Cię proszę, nie odzieraj brutalnie żadnych owoców i warzyw ze skórki, no chyba że to jest nieuniknione, prawda? No, nie będę tutaj mówić o bananach czy kiwi, chociaż znam takich, którzy również jedzą skórkę od kiwi. Mamy pomidorki. Czasami są sparzane, ponieważ niektórzy po prostu nie mogą jeść surowych produktów i tak jak mówię, indywidualizacja zawsze będzie ważna. Ale ja tutaj daję pomidorki koktajlowe, których oczywiście, że nie obiorę ze skórki. I również byłoby to trudne. Jeżeli potrzebujesz jednak zdjąć skórkę, można pomidora delikatnie sparzyć i pokroić. Miąższ jest również bogaty w antyoksydanty, szczególnie likopen, który walczy z wolnymi rodnikami, a to one powodują zmarszczki, które z dnia na dzień przybywają. Jeżeli chodzi o paprykę, ja zawsze wybieram czerwoną. Codziennie kawałek papryki to dawka realizacji witaminy C. Witamina C to witamina, której organizm ludzki nie wytwarza ani nie magazynuje, więc świadczy to o tym, że codziennie w takiej dosyć dużej porcji trzeba ją dostarczyć, żeby spełniała swoją funkcję. Dosypujemy paprykę. Ja zawsze kroję w kosteczki, żeby lepiej się jadło. Roszponki nie dodam całej, natomiast ja jestem zwolenniczką minimalizmu. Buduję posiłki tak, żeby proporcje w tych składnikach były dosyć duże. Jak widzicie, jest to dużo sałaty, dużo papryki, dużo pomidorków i ja całą tę miseczkę borówek też tutaj dodam. Zobaczcie, te polifenole, czyli kolejna grupa antyoksydantów, naszych sprzymierzeńców w walce z szybkim starzeniem się i ewentualnym nowotworzeniem. Borówki nadają się również do koktajli, natomiast ja zawsze dodaję je właśnie do sałatki. Nie polecam ich z kolei do mrożenia, ponieważ woda zawarta w borówkach, która również nawilża i nawadnia skórę, zmienia strukturę i nie jest już ona taka smaczna. Jeżeli mówimy o wersji zimowej sałatki, to borówki mrożone, tak jak wcześniej wspomniałam, nie będą się nadawać, ale z powodzeniem możesz je zamienić na jagody, maliny, truskawki czy nawet wiśnie. Dodam niecałą miseczkę orzechów, ale solidnie, nie ma sobie czego żałować kwasów tłuszczowych. Zamiast orzechów włoskich można dodać nerkowce, pistacje, orzechy pekan, czy też ziarna i nasiona oleiste. A jeżeli masz alergię, możesz zastąpić orzechy sezamem. Niektórzy też śmiało dodają czarnuszkę i olej z czarnuszki jako właśnie ten sprzymierzeniec w walce z problemami skórnymi, jeżeli już takie dotyczą. Ja zawsze pakuję sobie na przykład na drugi dzień. Nie bójcie się też, że coś zwiędnie, czy coś będzie już niesmaczne. Raczej jeżeli zrobicie wieczorem na przykład i spakujecie, weźmiecie rano do pracy, to również będzie się nadawać. Polecam sobie przelać olej bądź oliwę z oliwek do małej buteleczki, bo rzeczywiście obciążenie olejem może spowodować to, że składniki nie będą już tak atrakcyjne, choć dalej smaczne. Jeżeli ktoś lubi sobie ten smak jeszcze wzbogacić, to jak najbardziej Dobrymi składnikami dla skóry, włosów i paznokci są wszelkie przyprawy, suszone bądź świeże zioła, kurkumę, sumak, imbir, czy jakie tylko lubicie i jakie tylko Wam się podobają. Sałatka piękności gotowa. Jest to dużo pięknych składników. Możecie używać także mrożonych składników, oczywiście poddanych obróbce termicznej i dodanych do sałatki, na przykład brokuł i inne zielone warzywa, czy też inne czerwone, fioletowe surowce, które będą nam sprzyjać. Bardzo ważnym również elementem, jeżeli chodzi o skórę, włosy, paznokcie, jest prawidłowe nawadnianie. Dzięki tej sałatce również to prawidłowe nawadnianie może tu nastąpić, ponieważ nie bez powodu wybrałam pomidorki, paprykę, sałatę, ponieważ one zawierają dużo wody. Kwasy tłuszczowe dbają o barierę lipidową, ale żeby to wszystko tam ładnie się rozkładało i żeby to miało wygląd, to należy się nawadniać. Dzięki warzywom i owocom, ale również dzięki płynom. Możesz sobie zrobić prosty rachunek, jeżeli na przykład nie wiesz albo nie możesz odnaleźć się w gąszczu informacji, ile w końcu tych płynów można wypijać, bo teorie są różne. 30 do 35 ml latem płynów razy kilogram masy ciała aktualnej. Wtedy wyjdzie Ci minimalna wartość, jaką powinieneś, powinnaś spożywać dziennie, aby właśnie po pierwsze zachować jędrność skóry, po drugie dobrze myśleć i po trzecie, żeby nerki prawidłowo pracowały. Dobrym takim testem nawodnienia człowieka, również który będzie widać na skórze, jest obserwacja moczu. Jasny to znaczy, że jesteś dobrze nawodniony. Jeżeli ciemny, to znaczy, że zdecydowanie brakuje Ci płynów i warto je nadrobić. Doskonale. Mamy gotową sałatkę piękności i zebraną wiedzę na ten temat, jakie składniki będą przyczyniały się do tego, żeby skóra, włosy i paznokcie na długo nam służyły, bo jak wspomniałam wcześniej, to nie tylko temat dla kobiet. Lubimy pięknie wyglądać, ale panowie także, co bardzo jest cieszące. Upiększajmy się od wewnątrz i oczywiście wspierając się odpowiednią techniką na zewnątrz. Postaw na białko, antyoksydanty, w tym witaminy, składniki mineralne i związki aktywne, za które organizm i skóra, włosy i paznokcie na pewno Ci będą wdzięczne.